To nie ma co oglądać, to jest... <laughs>
Samo życie.
To nie ma co oglądać tutaj. No nie mam, kurwa, nie mam wiertła, po prostu nie mam wiertła i tyle. Ciemno się robi, co to tak się nie daje otworzyć?
Nie masz wiertła?
Nie mam!
To ci kupię, na czwartek będzie.
Muszę robić taką dziurkę. O. Przebijam się na wylot.
Tu mam ciemnicę.
Tu jest ciemno. O. No i wtedy sobie znaczę.
Nie mogłeś kupić takiego wiertła?
Nie było. A jakieś te wiertła wszystkie krótkie. Budowlane to wszędzie. Do betonu czy do muru są długie, a do takie zwykłe, do nie wiem, to chyba.
Do drewna nie ma?
A czy ja to może nie do drewna stosuję wiertło, tylko to ja stosuję wiertło do metalu chyba.
Zaraz poszukam, bo aż mi...
O. <laughs> No i co?
<laughs>
Trzeba mi teraz iść z drugiej strony. Przewiercić tu. No, siła spokoju. Co to się stało? Co to się stało? No tak, już nie ma. Nie ma akumulator mocy.
Widzisz świat?
Tak, na różowo. Dałoby się uciąć na pół i byłyby dwa. Sam nie wiem. Trzeba coś włożyć, jakiegoś patyczka. Kurwa, no nawet to nie chce się trzymać.
Co? Jaką masz długość? Taka by było?
I to trzeba zmierzyć by było. 20. A ten drut ma ile? 36. No i nie da rady.
Nie pomalujesz.
Nie pomalujesz go wcześniej na 21 cm. Gdzie jest ta metrówka? Tu blacha będzie jako podkładka. Później trzeba będzie to wszystko tak zespawać tutaj, żeby to nie odkręcił.
Czemu nie szlifujesz spawów?
Dlaczego mam szlifować spawę? No ale jaki sens jest szlifowania spawów?
Ładnie wyglądało.
Jedynie tylko, daj mi tu lampkę.
Podkładki gdzieś tu miałeś?
Podkładki takie szerokie, tak. No miałem komplecik, a jest to.
Wszystko jest.
O, jeszcze większe zrobiłem. Czym większe, tym lepsze, no nie ma co ukrywać. Powinienem mieć tutaj koło pasa takie sakwy.
Kupię.
I, <laughs> weź, ale ja nie, ja już za stary jestem, ja już tego nie będę nosił. 20 centymetrów wystarczy. Uciąłem 21, 20 centymetrów. Z jednej, z drugiej już się trzyma. O.
No tu jest Gucio. Co tam, Guciu?
Słynny pomocnik. <laughs> Się nażar, kurczę.
Gucio. Patrz. Taki słodziaczek. Trzeba mu GPS-a wstawić w ogon.
Początka nie mamy.
No a we wszystkim w dzisiejszym odcinku głaskanie kota. Cały dzień. Jak kiedyś zapowiadałem, także o, znalazł się już troszkę dorósł ten kot i w sam raz się nadaje na codzienne głaskanie.
Gucia bawi?
No masz go. Masz go.
Mój Guciu, to mój piszczo.
Masz, bo on to nam pomaga. Dobra. Jedno mam. Jeszcze ile? Po jednej stronie 2 i po drugiej stronie 3, czyli 5.
5.
No nic, bez wiertła jest bardzo ciężko, no nie ma co ukrywać.
Nie było wiertła naprawdę?
Nie było, naprawdę były wiertła, tylko takie krótkie, ja nie wiem.
Nie mogłeś wziąć budowlane jakieś?
Było duże do drewna takie, to jest taki rozwiertak, ale to było 20. No i tak patrzyłem, szukałem, no nie było, no tu trzeba 12, tak, tak.
20 aż. No to jakie potrzebujesz 12?
No nie było, no nie było i krótko, no i...
W jakim to sklepie nie było?
Ale ja nie będę na przykład, ale już tak nie będę się wypinał, nie będę nic zamawiał. Ile to tych otworów jest?
No na cały dzień.
No nie cały dzień, 2, 4, 6, 12 otworów. Halo wielkie, no. Nie ma co. No, tutaj przejdźmy, tutaj. Troszkę robiłem.
Ten pan kot nic nie ma.
Tak tu troszeczkę porobiłem wczoraj, bo dzisiaj to pół dnia, tam pojechaliśmy z panią prezes na cmentarz troszkę tam posprzątać. Wiedział, przed obiadem przyjechałem, teraz się troszkę wziąłem za robotę. Wczoraj to robiłem. Wymieniłem tutaj te wzmocnienia, nie wiem czy to widać. Oczywiście sypało się jak... Czułem się, wiecie, jak kustosz, który renowuje kościół. <laughs> Drewniany jakiś, naprawdę. Wszystko się sypało, no ale ja mówię, no co tam się obsypało, wyczyściłem szczotką, przykryłem tu od spodu, przybiłem takie nowiutkie deskę z jednej, z drugiej strony. Tak chciałem zrobić tak jak tutaj jest zrobione po tamtej stronie bramy, tak jak tutaj. Tutaj już będzie ta listwa przymykowa. Także nie będzie trzeba tych takich rygielków, które tam się zacinają, się zacina w poprzek. Zacina się w poprzek, jeżeli chce się dwie bramy jednakowo zamknąć. To wtedy się zacina w poprzek. Ale jeżeli bramę będziemy otwierać jedną, to nie musi, musi być listwa przymykowa wtedy. No, <clears throat> także tutaj zostawiłem na listę przymykową. To jeszcze deski są dobre, no od spodu no na pewno były takie już nie <laughs> za dobre. No ale myślę, się trzyma.
Na ile lat to ma wystarczyć?
Nie wiem, na ile to lat wystarczy. No słuchaj, takie drzwi <laughs> można znowu rozebrać i znowu złożyć, prawda? A te na przykład można całkiem drzwi rozkręcić. Można rozkręcić, to wszystko na wkrętach jest. I można gdzieś sobie gdzie indziej gdzieś na przykład zrobić.
Można.
Do jakiejś szopy czy jakiegoś tam, nie wiem.
Można, pewnie.
No wszystko można. Mówię, tutaj najgorzej to z gwoździami. Wiem, że kiedyś wszyscy gwoździami bili. No i tak z tymi gwoździami to jest taki problem, że żeby powyciągać, to też trzeba było. O, zobaczcie, jakie to kiedyś robili takie zastrzały, takie zawijasy robili. Zaraz wam to pokażę. Ja to wszystko odcinałem z tej strony, od strony czapki. O, i takie były zastrzały. To były... No to rozebrać, to już naprawdę trzeba było umieć. O, tak, gwóźdź był przebijany przez dwie deski lub przez jakieś tam wzmocnienie, ten rygiel. Nie, to nie jest rygiel. To jest, nie wiem, jakieś wzmocnienie poprzeczne. Przeginany był i wbijany był z powrotem, tak o. Tu zaginało, to wtedy to się podginało i tu się wbijało to. No ja to umiem robić, ale no taki był proces wbijania.
Nie chciałeś zrobić w oryginale jak było?
Nie, no co ty, nie dałbym rady. Nie dałbym rady.
Okej.
Wolałem zastosować wkręt. Wkręt jest z tamtej strony, od strony deski. A zaraz przejdziemy z tamtej strony, jak tam wygląda, bo tam też jest wzmocnione. Jak już miałem gotowe zawiasy, pomalowałem ich trochę farbą podkładową, niech tam będzie lepiej. Oczywiście śruby, tutaj te same zaciskające, bo one tutaj mają otwory w kwadracie, także wszystko pasowało. Śruba siódemka. No i tam jest po drugiej stronie jest też wzmocnienie. Skosy, nie skosy, tylko ja zaraz tutaj wezmę.
To pełni jakąś funkcję, czy ozdobna jest?
Nie, to pełni funkcję, żeby to się nie... Bo te skosy pełnią funkcję, żeby to się nie ogólnie no nie uwieszało. No i ozdobnie, bo to też ja uważam, że tak wygląda lepiej, no.
Tak gładko.
Gładko wygląda lepiej, według mnie.
Ale to jest forma ozdoby.
A troszkę formy ozdoby, tak mi się daje, bo na przykład tu mi się lepiej podoba, bo widzicie, tutaj woda zacieknie, to i zaczyna tutaj gnić. Prawda? Tutaj pomiędzy tymi zaczynało tutaj gnić. Chociaż tu wysoko już tak nie pada, ale już jak tutaj widać jest lekko podgnite. Ja uważam, że lepiej jest jak to jest schowane. No moim zdaniem wy sami piszcie, czy jest lepiej, czy <laughs> jak wam się bardziej podoba ten <laughs> skansen.
Jak wam się bardziej podoba?
To ma się otwierać, to nie może zawieść.
Bo takich już gotowych drzwi nie chciałeś robić z stalowych.
No co ty, wiesz, ile to było czasu? Najlepiej było metalowe zrobić. Ja jestem do metalowych przekonany. Na profilach blacha, ocieplenie, z drugiej strony blacha. Takie robiłem tam w garażu, w domu. A tutaj, wiecie, no tutaj trzeba to jakoś to zrobić. No nie ma wyjścia. Dobra.
Czy co, dziś montaż zawiasów?
No dziś taki montaż, jak czas pozwoli, no. Ja mówię, no taki jest krótki teraz dzień. Chociaż ja tylko mówię, że coś zrobię. Widzowie mówią, a ty tylko mówisz, że coś zrobisz. No słuchajcie, no jak się robi ogólnie samemu, to ciężko wszystko naraz zrobić, ale najważniejszy jest jakiś plan, prawda? Jak jest plan, to plan trzeba wykonać. Czy za rok, czy za dwa, ale trzeba wykonać, no. Przerobiliśmy tutaj drzwi, już całkiem jest inaczej, jest większy plac manewrowy. Już coś można zrobić, już jest, jak to się mówi, duży plus.
Masz dobry tryb do wiercenia?
Nie, ale co to przeszkadza?
<laughs>
Dziurki są, no i co teraz trzeba? Bolczyk. I napieramy. Aż kurde, nie miałem.
W mrówce byłeś?
Mrówce byłem. Tam kurwa nic nie ma.
Ale ty się lubisz męczyć.
Słuchaj, na 12 śrub
No rozumiem, rozumiem. W porządku, w porządku. Nic nie mówię.
to nie jest.
Zrozumcie widzowie, że to no tu czasem trzeba ten głaz wnieść na wzgórze.
Dobra, zobaczę. Może zaznaczę. O, jedna tu, a druga tutaj.
Mhm. No i gdzieś tu.
O. No, jak tu jesteśmy z drugiej strony, tak zrobiłem, wzmocniłem tu taką, nie wiem, drewnianą łatą. U góry jest złapane, jest tamto wzmocnienie, bo te deski są miękkie. Już muszę dać podkładkę na wkręty, bo mi wkręty daleko wchodzą. I to ma trzymać, no.
Masz delikatne światło.
Czy coś mi tu krzywo idzie? A nie, prosto. Już jest. A gdzie to drugie tu? O. No i już, no i tyle.
Po co komu wiertło?
Po co komu drugie wiertło dwa razy? O. Zobaczcie, co tu było, patrzcie. Zobaczcie, jakie tu zaginaski. No, patrzcie, moi drodzy.
Ktoś się napracował.
No, to nawet nic nie robię. Później jak sobie otworzę, żeby mi się coś tu później, jak będę jechał, żeby mi coś tu nie zostało, jakaś pozostałość. I tutaj, żebym kapcia nie złapał, także muszę...
Jakiś magnes masz?
No nie, no będę widział, pozamiatam sobie. Nie ma co wyrzucać. Później na przykład coś można coś innego zrobić. No. Chociaż niektórzy by to na złom wyrzucili już. A ktoś mówił, że się to nie będzie trzymać. Moi drodzy, moi drodzy. Troszkę wiary. Dużo wystaje?
Dużo.
Dużo, o. I 20 starczy. No. I tam to się pospawa. <laughs> To nie, już się spawać nie będzie.
Nie będziesz spała?
Nie, <laughs> przesada. Później trzeba podokręcać jeszcze to. A to jest na 17, no. Teraz damy tutaj.
I tak cały czas.
Tak cały czas. No, to druty mamy. O, no i będzie z tego 5.
To są druty, a nie pręty?
Fachowo to jest śruba gwintowana? Nie. Drut gwintowany? Nie wiem. Gwintowane.
To ja sprawdzę, bo nie będę mógł zasnąć.
A co to przeszkadza?
Ja to zamawiałem.
A co to przeszkadza? Pręt gwintowany, pręt gwintowany.
O, może jeszcze dzisiaj nie otworzymy,
Co stoi na przeszkodzie, żeby to otworzyć?
bo nie mam jeszcze zasuwy.
Zasuwu nie masz.
Takie zasuwy, o i takie zasuwy.
Rygla nie masz?
Rygla tego nie mam. O, i taką zasuwę będę musiał zrobić. Jak chcecie zobaczyć, jak to robię, to piszcie. Jak nie, no to to zrobię w ciemności. To jest moje roboty, miałem wtedy. Ja może chodziłem do liceum. Pierwsza klasa może. Takie coś. I już umiałem spawać. Zobaczcie, patrzcie.
To są twoje pierwsze spawy?
Tak, to moje pierwsza albo druga klasa liceum. Bałem się właśnie o ten słup. Bo ten słup taki jest jakiś popękany, ale on będzie trzymał.
Baw się tu dobrze, ja idę do prawdziwej roboty.
No, patrzcie, jak się ładnie trzyma wszystko elegancko, kurde. No i cięty na moim tartaku. A już niedługo będę ciął coś na swoim tartaku oczywiście.
Tartaku? Traku. Nie, to jest tartak? Mini tartak?
Moim mini tartaku.
Dużo osób napisało, żeby Stihl się zaangażował w projekt.
No.
No w sumie odezwę się do Stihla, może akurat jakąś pilarkę prześlą.
Ze Stihla będę potrzebował dużej prowadnicy.
Prowadnicy łańcuch?
Tak, i łańcucha.
Pilarkę nie.
Pilarkę nie, bo będę robił elektryczną. Już mam parę projektów.
Czy nie chcesz mieć z pilarką?
Nie.
Okej.
Uważam, że jest lepiej, będzie elektryczny. No wszystkiego pewno nie skończę, bo już się naprawdę tak szybko ciemno robi, że no nie ma dzisiaj roboty w ogóle jakoś tak. Nie wiem. <laughs> Widzisz, że nie ma dnia.
No nie ma dnia, nie ma dnia, wiem o tym, widać.
Trzeba większą podkładkę dać. Krzesło mi się jeszcze załamało, kurwa.
No widzę, nad krzesło spierniczyłeś, znaczy nie będę siedział teraz. Skończysz te zawiasy dziś?
No gdzieś dzisiaj skończę.
Kurwa.
No dwa wyszły, no więcej nie wyjdzie.
Oj, tato, tato.
Idę, kurczę, sortować.
Oj, to tylko do sordowni widzę. Dobrze, tam jest telewizor i światło.
Dobra, kończę to, bo to już szkoda czasu.
Gdybyś miał
Ale czekaj, czekaj.
wiertło, to by się dziś skończyło. I koniec, kropka.
Idziemy robić lepsze rzeczy.
No.
<laughs> Czekaj, gdzie ta ósemka? To jest dziesiątka. A trzeba ósemkę. Trzeba wziąć ołówek. Gdzie to ta ósemka jest? Szczerze mówiąc, to ja tu nic nie mam. Ja lubię bałagan. Bałagan mam! O! Gdzie to będziemy mocować? Tu?
No to chcesz mocować. Ten telewizor?
No.
Gdzieś. <laughs> Nie za dobrze ci?
No, warunki sobie trzeba ułatwiać, a nie utrudniać. No nic, ja to jakoś do wieczora chyba coś zrobię. Jak nie zrobię tam pod szopą, to zrobię tutaj. No. To chociaż mam światło.
<laughs>
Chociaż mam światło. Nie, no trzeba przymocować.
Podoba ci się prezent?
Jaki prezent? No ta, no fajny, fajny.
No kto ci kupił? No pan redaktor kupił.
Tak, ty kupiłeś!
Ja kupiłem.
Weź już, nie udawaj taki dobrego, proszę cię, nie puszczaj tego.
No, no.
Nie, trzeba zobaczyć, co to gdzie.
Nawet nie podziękuję.
Nie ma co, trzeba zapewnić sobie rozrywkę.
Pracodawca zapewnia rozrywkę pracownikom.
<laughs> No.
No, ładnie mi tu sortować teraz.
Wiertło ósemkę do betonu.
Uchwyt 50 zł kosztował.
50?
Uchwyt 50, telewizor 1400.
Tani jakiś.
Promocja była. No. Co w dzisiejszym odcinku się zadziało? No.
No nic, troszeczkę.
Troszeczkę zawiasów, troszeczkę sortowni i troszeczkę ciemności.
A głównie to ja mam...
A jutro 1 listopada.
A jutro pierwszy, tak, idziemy jutro na groby, cały dzień.
Grobing.
Idę tam sprzątać, bo tam ciemno, cholera. Nie ma dnia, nie mogę tego, wkurza mnie to. To przestawienie tej godziny mnie bardzo jakoś tak zabiera dużo czasu.
Jeszcze godzinę zabrali.
Dobra, do następnego.